Crimal. Odcinek drugi. Ostatnia kawa. Jonathan, przecież widzę, że coś jest nie tak. Wiesz, że możesz mi wszystko powiedzieć. Rozmawialiśmy już o tym. Megan była wyraźnie wystraszona reakcją Jonathana na ten zestaw informacji. To już było, Megan, już to przerobiłem. Nie chcę znowu tego przeżywać. To jest przeszłość, którą zamknąłem. Zaczął krzyczeć Jonathan, wstając błyskawicznie od stołu z takim impetem, że aż przewrócił krzesło. Megan była zdezorientowana i przestraszona gwałtownym zachowaniem Jonathana, bowiem pierwszy raz odkąd się znają, Jonathan zachował się w taki sposób. Cisza trwała jakąś minutę, choć Jonathanowi wydawało się to być całą wiecznością. Z sekundy na sekundę coraz bardziej wstydził się swojego zachowania. Tego, że nawrzeszczał na Megan, choć ta trafnie zauważyła, że dzieje się w nim coś niepokojącego. Dobra, zrobię to, pomyślał. Przepraszam za ten wybuch, zaczął zakłopotany. Jak widać, moja przeszłość nie została w pełni zamknięta. Widzę właśnie, a przeprosiny przyjmę tylko i wyłącznie, jeśli powiesz mi, o co chodzi. Pamiętasz, jak pół roku temu na imprezie firmowej obiecaliśmy sobie, że skoro się przyjaźnimy, to mówimy sobie wszystko? To, co w nas siedzi też. Ta, pamiętam. Na to wspomnienie Jonathan się zasępił i wstrząsnął, bo przypomniał sobie, że kilka chwil po tym zdaniu wymiotował za balustradę tarasu, na którym wówczas stali. Tak, też to pamiętam. <laughs> Zaśmiała się Megan, jakby odczytując jego myśli po samej minie. Już ci mówiłam, żebyś dał spokój. To na pewno przez połączenie krwawej Mary z winogronami. Tylko że winogron zjadłem tamtej nocy dwie kulki, a krwawej Mary jakieś półtora litra. <laughs> Wybuchnął śmiechem Jonathan, bo zawsze gdy to wspomnienie wracało w ich rozmowach, Megan próbowała wszystko zrzucić na dwie małe zielone kulki owocu. Ja i tak będę się upierała, że to wszystko przez winogrona, odparła Megan z udawaną zawziętością. To powiesz mi, co się stało? Powiedziała subtelnie, obawiając się kolejnego wybuchu. Ech, obiecaliśmy sobie, więc muszę. Nie, nie musisz, nie chcę, żebyś się zmuszał. Czuję po prostu, że byłoby ci lżej. Powiem, przerwał jej Jonathan. Chcę powiedzieć. Megan kiwnęła zachęcająco głową, aby mówił dalej. Od czego by tu zacząć? Wiem, wiem, od początku, tylko... No dobra. Miotał się Jonathan, bo faktycznie nie wiedział, od czego zacząć. Poznałem Wiktorię na studiach, na stołówce. Była na czwartym roku ekonomii, ja na piątym rachunkowości. Rachunkowości? Przerwała Megan. Dokładnie tak, wielki i zdolny architekt pan Jonathan Rushmore. Chciał niegdyś zostać księgowym. To znaczy, <laughs> chciał.
Jego rodzice zmusili go do chęci. Naprawdę to jak to się stało, że pracujemy tutaj razem? Przecież akurat tutaj, u Marksa, trzeba mieć wyższe wykształcenie na kierunku, na którym stanowisko się obejmuje. Moja droga, po skończonej rachunkowości wyjechałem tutaj, do miasta aniołów, Los Angeles. I zrobiłem kilka kursów ściśle związanych z architekturą, bo nie widziałem sensu zaczynać w tej profesji studiów. To jak Marks cię przyjął? Henry Marks to ojciec mojego przyjaciela ze studiów, Bradley'a Marksa. Facet, co dziwne albo i nie, pozostał w zawodzie księgowego i prowadzi obecnie kreatywną księgowość na ósmym piętrze. <laughs> Zaśmiał się Jonathan. Ale, ale tutaj, u nas? Wyrwała się Megan. Dokładnie tak, szeroko uśmiechnął się Jonathan. Ten blondyn w brylach, co przychodzi tutaj do Henry'ego trzy razy w tygodniu z wielką teczką, to właśnie Bradley, jego syn. Ale przecież on ma zupełnie inne nazwisko przy identyfikatorze. Teraz już wiesz czemu? <laughs> Kochany Bradley Duncan musi być tutaj pod innym nazwiskiem nie tylko dla bezpieczeństwa swojego, ale i firmy. Jak to? Wiesz, jak duża jest nasza firma, prawda? No tak, prawda. Więc też wiesz, że w tak dużych firmach czasami się mogą nie zgadzać finanse. No ale po to tworzy się cały dział księgowych jak u nas, wtrąciła Megan. Owszem, ale im większa firma, tym więcej pracowników. Im więcej pracowników, tym więcej możliwości pomyłek. Im więcej pomyłek, tym zdecydowanie dłuższe śledztwo w przypadku kontroli. A im dłuższe śledztwo, tym więcej czasu na zamknięcie firmy i otworzenie nowej z czystą kartą. Dokończyła Megan. Bingo, dokładnie tak. Bradley, odkąd się znamy, potrafił obejść każdy przepis czy ukryć w papierach dodatkowe rozchody. Sami profesorowie żartowali, że powinien zająć się kreatywną księgowością. Nostalgicznie spojrzał przez okno Jonathan. Do tej pory się przyjaźnimy, ale tutaj udajemy, że się nie znamy. Taki był warunek przyjęcia, oczywiście jako hm, jeden z kilku. Tym razem ostry grymas przeszedł mu po twarzy. Jakie były in- inne? Wydukała Megan ostatnie sylaby, bo Jonathan błyskawicznie się odwrócił i na nią spojrzał twarzą bez wyrazu. Prze- przepraszam, nie chciałam aż tak... Speszona spuściła głowę. Spokojnie, po prostu nie może to wyjść poza nas oboje. Na twarzy Megan pojawiło się zaskoczenie, bo nie spodziewała się aż takiej powagi w tej sprawie. O, oczywiście. Oczywiście, że tak. Stanowczo poprawiła się Megan. Dobrze. Jednym warunkiem było całkowite milczenie i nieprzyznanie się do znajomości. Czy to z Henrym, czy to z Bradleyem. Drugim warunkiem było to, że to ja musiałem załatwić Bradleyowi zmianę nazwiska. A w zasadzie <laughs> drugą tożsamość, bo nazwiska wcale nie zmienił. Ale, ale jak? Megan z przejęcia aż wstała. Ale dlaczego akurat ty? I dlaczego drugą tożsamość? Pytania same wypływały z ust Megan.
Dlaczego ja? Bo mam ciotkę w urzędzie, która jest kierowniczką w tym dziale. Dlaczego druga tożsamość, a nie zmiana nazwiska? Bo w przypadku, gdyby jednak śledztwo podczas kontroli poszło jakimś cudem bardzo szybko i Bradley zostałby oskarżony, moja ciotka usunie Bradley'a Duncana ze wszystkich baz danych w Stanach Zjednoczonych. Taka osoba po prostu bez śladu zniknie, przestanie istnieć. A twoja ciotka się nie boi, że ją złapią albo ktoś sypnie? No i dlaczego nie zmieniliście Bradleyowi imienia? Megan wyraźnie nie mogła przetworzyć tylu szokujących dla niej informacji. <laughs> Oj, Megan, przecież droga Maggie ma już doświadczenie i to wcale nie małe. Myślisz, że skąd ciotunia ma dwie wille w Miami Beach, z czego jedna jest na moją kuzynkę? Ona pracuje tam trzydzieści lat, z czego od dwudziestu jest głównym szefem tego urzędu. Jonathan wyraźnie świetnie się bawił, mogąc wszystko opowiedzieć przyjaciółce. Imię Bradley'a zostawiliśmy dla bezpieczeństwa, aby jego ojciec, a przede wszystkim znajomi czy sąsiedzi nie nazwali go prawdziwym imieniem, gdyby spotkali go w pobliżu kogoś z pracy, skwitował Jonathan. Hmm, teraz to jasne. Bałagan w głowie Megan ułożył się. Ale kontynuuj swoją historię. Mówiłeś o jakiejś Wiktorii? Megan podeszła do stołu, aby dolać sobie kawy. No tak. Cień przebiegł po twarzy Jonathana. Poznaliśmy się z Wiktorią na stołówce, na studiach, tak jak mówiłem. Ona czwarty rok, ja piąty. W skrócie po miesiącu spotkań weszliśmy oficjalnie w związek. Po dwóch latach oświadczyłem się jej na wycieczce w Rio de Janeiro. Oczywiście przyjęła oświadczyny, bo wydawaliśmy się być parą idealną i tak było. Zaczęliśmy planować ślub. Ja w trakcie kursów z architektury zająłem się dorywczą pracą i woziłem pizzę. Akurat właścicielem był mój dobry znajomy, więc biedy nie klepałem. A poza tym Wiktoria po studiach ekonomicznych dostała łatwo pracę w banku, więc jeżeli chodzi o finanse, byliśmy dość spokojni. Tym bardziej, że przez znajomość z panem Jonesem, jeżeli chodzi o pieczywo, mieliśmy naprawdę tanio, bo oddawał nam za bezcen. Pan Jones bardzo nam kibicował i niestety to, co się stało pół roku przed ślubem, stało się naprzeciwko jego cukierni. W ostatnich słowach, które wypowiedział Jonathan, wyraźnie zabrzmiał ból. Ale, ale co się stało? Wyszeptała Megan, bojąc się, co usłyszy od Jonathana. Tamten dzień zapowiadał się świetnie, bo Wiktoria do pracy miała dopiero na dziesiątą, ja z kolei miałem wtedy wolne, więc rano przed jej wyjściem do pracy zrobiłem i zjedliśmy wspólnie pyszne śniadanie. Później jeszcze zanim zrobiła makijaż, wylądowaliśmy w sypialni. Na tą myśl kącik ust Jonathana delikatnie drgnął. A później, gdy wyszła z domu, pomyślałem, że dlaczego nie, posprzątam cały dom. Dom to za dużo powiedziane, ale mieszkanie, w którym mieszkam do tej pory, doprecyzował Jonathan. Gdy to wszystko opowiadał, Megan wciąż stała przy stole, słuchając każdego słowa, które wypowiedział. No i wszystko fajnie, wysprzątałem całe mieszkanie na błysk. Jeszcze wtedy nie było w nim huragana, więc nie było sierści nigdzie. Wiktoria wyszła z domu po dziewiątej, a koło godziny trzynastej miała mieć lunch. Dzwoniłem wtedy do niej, ale nie odbierała. To było bardzo dziwne, bo zawsze miała telefon włączony, ewentualnie wyciszony.
Widać było po Jonathanie, że powrót i opowiadanie tej samej historii znowu nie jest dla niego łatwe. Jeżeli chcesz, możemy zrobić przerwę, możesz opowiedzieć kiedy indziej. Nie, Megan, dam radę, opowiem do końca. Po głosie słychać było, że Jonathan jest rozedrgany. Pomyślałem, że to jakieś problemy na łączach, czy może operator ma jakieś zakłócenia. Ale zadzwonił do mnie Bradley i ponad kwadrans rozmawialiśmy i wszystko było w porządku. Tym bardziej, że u nas w Los Angeles rzadko bywają problemy z siecią i jakieś zakłócenia, dodała Megan. No właśnie. Gdy minęła godzina, w której próbowałem się do niej dodzwonić, uznałem, że po prostu pójdę do jej banku, bo i tak muszę załatwić tam jakąś sprawę i wypłacić pieniądze. Megan przeczuwała, że za chwilę dojdą do końca historii. Niestety w banku dowiedziałem się od jej koleżanek, że nawet w pracy dzisiaj nie była. A nie pomyślałeś, że może cię okłamała, żeby ci zrobić jakąś niespodziankę czy coś? Zapytała Megan. Nie, nie, Megan. Zapytałem jej koleżanek i tego dnia miała być w pracy. Głośno wciągnęła powietrze Megan. Byłem bardzo zaskoczony i byłem zbity z tropu, bo telefon nie odpowiadał, w pracy jej nie było, nie wiedziałem, co się dzieje. Wracając z banku pieszo, bo Wiktoria miała pracę niedaleko, wciąż zastanawiałem się, co jest nie tak. Miałem złe przeczucia. Nagle będąc obok cukierni pana Jonesa, zobaczyłem, że po drugiej stronie ulicy stoi karetka i dwa radiowozy, a wejście między budynki jest otoczone policyjną taśmą. Nie. To był impuls. Przebiegłem przez ulicę, nawet nie patrząc, czy coś jedzie. Usłyszałem tylko za sobą krzyki, że tam nie można. Nie dbałem o to, bo strach i panika, w jaką wpadłem. Megan spojrzała w oczy Jonathana, które szkliły się niebywale. I, i co dalej? Wypowiedziała szeptem Megan. Zobaczyłem ją, jak w ciemnym zaułku leży martwa, a jej ciało jest obrysowane kredą. To był widok jak na filmach, tylko zamiast aktorki i charakteryzacji leżała moja niedoszła żona. Jonathan nie mógł powstrzymać łez. Jonathan, chodź tu, powiedziała czule Megan, przytulając Jonathana. Nie zapomnę tego widoku, gdy ona tam leżała, a ja nie mogłem już nic zrobić. Ten obraz śni mi się do tej pory. Próbował nadal mówić Jonathan, jednak płacz mu w tym nie pomagał. Jonathan, gdybym tylko jakoś mogła ci pomóc. I tak pomagasz, bo jesteś i słuchasz tego. Za to ci dziękuję. Przestań, nie dziękuj, przecież od tego są przyjaciele. Bradley wie o tym wszystkim? Tak, tak, to on pomógł mi przetrwać te najgorsze momenty. To dobrze, że był przy tobie. Mówiła kojącym głosem Megan, gładząc Jonathana po plecach. Dobra, już muszę dokończyć historię. Zwrócił się do Megan Jonathan, przestając ją przytulać, zdejmując okulary i ocierając pięściami oczy. Co było dalej? Dowiedziałem się, że została po prostu zamordowana. Dwa strzały w brzuch, jeden w klatkę piersiową. Matko! Wydostał się z Megan okrzyk. Miała ten znak? Zapytała niedowierzając. Tak, miała ten znak.
A ty się wi, wi, wi. <laughs> Mężczyzna w brudnej flanelowej koszuli z ciemnymi włosami sięgającymi do nosa podchodził powoli do kogoś związanego i zakneblowanego w rogu pokoju. Choć nazwać to pomieszczenie pokojem to chyba za dużo. W pomieszczeniu panował półmrok, a źródłem światła było jedynie wąskie okienko pod sufitem.
A gdy już cię naznaczę, ziemię będziesz żreć.
Zimny, ochrypły głos śpiewał nadal swoją ulubioną kompozycję, jednocześnie przygotowując maszynkę do tatuowania.
Mm, mm.
Takie dźwięki wydobywały się z osoby, której mężczyzna śpiewał.
Spokojnie, leż spokojnie.
Wyraźnie cieszył się z tego, że jego ofiara jest bezbronna i bezradna, poddana tylko jego łasce.
Ach, no tak bym zapomniał.
Mężczyzna odszedł od stołu, gdzie przygotowywał maszynkę do tatuowania i poszedł w kierunku drugiego końca pomieszczenia.
Jeszcze przedpołudniowa kawka i zaraz do ciebie wracam.
Mężczyzna jak gdyby nigdy nic. Nasypał sobie kawy do kubka, włączył czajnik i czekał.
Mm. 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 Cicho tam, jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Gdy mężczyzna się uśmiechał, widać było, że ma komplet białych, prostych zębów i pomimo jego nieczystego i niechlujnego ubioru, nie było widać, że jest niezadbany. Wręcz przeciwnie. Włosy na tyle i bokach głowy były krótko przystrzyżone. Góra ciemnych włosów była jednak znacznie dłuższa i sięgała aż do nosa. Twarz mężczyzny nie zgrywała się z jego ochrypłym, zimnym głosem. Można by było odnieść wrażenie, że mężczyzna ma trzydzieści, trzydzieści jeden lat.
O, i mamy kawkę,
powiedział sam do siebie, zalewając kubek gorącą wodą.
Dla ciebie też zrobić? W końcu jesteś gościem na moim przyjęciu. <laughs>
Zaśmiał się mężczyzna śmiechem, w którym na próżno było szukać życzliwości, a wręcz przeciwnie, czaiła się w nim groźba. To był drugi odcinek opowiadania kryminalnego z nutą romansu. Zostaw subskrypcję, polubienie i pamiętaj, aby udostępnić. Czytał Przemysław Kowzan. Muzyka Mikołaj Blascello.